Każdy zna już niebezpieczeństwa płynące z uzależnienia od gier, od portali społecznościowych czy od innych aktywności. Elektronika może zabić relacje, bliskość, a tych właśnie rzeczy najbardziej potrzebujemy do zdrowia psychicznego, a dzieci i młodzież do prawidłowego rozwoju i kształtowania osobowości. Co zrobić, żeby tego nie stracić, nie zgubić po drodze? Ustal priorytety. Dla dorastania dzieci nie istnieje żadne potem. Ich rozwój dzieje się teraz i tylko teraz. Wszystko, co nowe, czego po drodze doświadczają, dzieje się tylko raz. Raz będą uczyć się chodzić, raz pójdą pierwszy raz do przedszkola, raz będą w pierwszej klasie. Twoje dzieci będą jedynymi osobami, które będą pamiętać, że pracowałeś w weekendy. Nie pozwól, żeby ten czas uciekł. Zaplanuj regularny czas z rodziną. On jest nie do przecenienia. Twoje dzieci najbardziej potrzebują ciebie. Naucz ich tego, zanim będzie za późno. Pokazuj im świat, ten duży i mały. Zaciekawiaj ich nowymi doświadczeniami. Przełamuj własne bariery i uruchamiaj własną kreatywność. Miej realistyczne oczekiwania. Oceny w szkole nie są miarą wiedzy, jaką posiadają twoje dzieci. Są tylko odzwierciedleniem danej chwili, krótkiego momentu zależnego od tego, jak czuje się twoje dziecko, czy było zestresowane, czy nie przeżywało innych problemów. Nie przywiązuj się do ocen. Za 10 lat dla nikogo nie będzie miało znaczenia, co twoja córka miała z geografii. Nie bagatelizuj emocji swojego dziecka. Nawet jeśli wydają ci się przerysowane lub nieadekwatne, to są prawdziwe. Emocje zawsze są prawdziwe. Jeśli będziesz umniejszał emocje małego dziecka, to jako nastolatek już do ciebie nie przyjdzie i może sobie z nimi nie poradzić. A jeśli jesteś nastolatkiem, nie traktuj rodziców jak zło konieczne. Może nie zawsze zgrabnie potrafią to okazać, ale troszczą się o ciebie. I jeśli chcą kontrolować to, gdzie jesteś i z kim, to dlatego, że cię kochają. Natomiast jeśli w twoim domu jest przemoc, szukaj pomocy. Porozmawiaj z psychologiem w szkole, z wychowawcą lub z innym dorosłym. Nie musisz zostawać z tym sam. Ucz się stawiać granice swoim rówieśnikom. Nie zgadzaj się na agresję i przemoc. Naucz się mówić stop. Nie zgadzaj się na przekraczanie twoich granic. Pomyśl, komu wysyłasz swoje zdjęcia, komu udzielasz informacji o sobie. Jeśli jako rodzina już jesteście na terapii, nie bójcie się. Twoje dzieci nadal najbardziej potrzebują ciebie. Dlatego nie dziw się, jeśli terapeuta będzie cię zapraszać na spotkania i do współpracy w ramach terapii.
Może się zdarzyć, że terapeuta może zalecić wam terapię rodzinną. To nie dlatego, że jesteście złymi rodzicami, ale dlatego, że to wy możecie najwięcej zrobić dla własnego dziecka. Jest to forma troski, a nie ataku. Pamiętajcie, że z każdej sytuacji jest wyjście.